Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś powiemy m.in. o cyklu szczepień, jakie miały miejsce w Legnicy z inicjatywy spółki KGHM. Będzie też o dotacjach, o które mogą starać się osoby niepełnosprawne jeszcze do końca sierpnia w legnickim magistracie. Zapraszamy. KGHM Polska Miedź S.A. przedłuża do końca tego roku program badań profilaktycznych dla swoich pracowników, w tym również dla hutników. Są one nastawione na wczesne wykrywanie raka płuc, diagnostykę rozedmy oraz ocenę zwapnień w tętnicach wieńcowych. Operatorem programu na zlecenie KGHM jest Miedziowe Centrum Zdrowia S.A. w Lubinie, które w ramach badań wykonuje tomografię komputerową i kieruje, jeśli jest taka konieczność, pacjentów na pogłębioną diagnostykę lub leczenie. Termin badań przedłużono w związku z przerwami spowodowanymi pandemią koronawirusa.
Jesteśmy przygotowani sprzętowo, posiadamy dobry tomograf. Badanie trwa poniżej 10 sekund i mamy kadrę, która potrafi to zdiagnozować, opisać. Cały zespół diagnostów, którzy nad tym pracują. Odrzucamy wszystkich, którzy są ewidentnie zdrowi. Wszyscy pozostali podlegają dalszej diagnostyce i dalszemu prowadzeniu przez naszych lekarzy.
Miedziowe Centrum Zdrowia w ramach programu może przebadać jeszcze ponad 1500 osób. Wystarczy zarejestrować się telefonicznie pod numerem 887 842 993 lub osobiście w pokoju 101 w budynku Szpitala Miedziowego Centrum Zdrowia w Lubinie przy ulicy Skłodowskiej 54. Projekt trwa od listopada 2019 i docelowo ma objąć 5000 pracowników miedziowej spółki.
KGHM jest bardzo zainteresowany programami profilaktycznymi. Na przestrzeni lat realizowaliśmy wiele, wspomnę dawno, profilaktyka ołowiu. W tej chwili wchodzimy w drugi etap, nawet w tym tygodniu będą decyzje, profilaktyki arsenowej.
Zanim pacjent podda się badaniu, musi wypełnić kilka dokumentów, które są dostępne na stronie internetowej www.mcz.pl. Badania są prowadzone w ramach programu społecznej odpowiedzialności biznesu Ekozdrowie realizowanego od lat przez KGHM Polska Miedź S.A. Do Legnicy dotarł program promujący dobrowolne szczepienia realizowany przez KGHM Polska Miedź S.A. Był on skierowany głównie do pracowników miedziowej spółki i ich bliskich, ale nie tylko, bo mogli z niego skorzystać również inni legniczanie. KGHM organizuje mobilne punkty szczepień przy swoich zakładach produkcyjnych. Taki punkt był też przy Hucie Miedzi i w legnickim rynku. Ochotnicy mogli poddać się tam szczepieniom zarówno dwudawkowym, jak i jednodawkowym. Do szczepień kwalifikował ich lekarz.
Polska wciąż nie osiągnęła odsetka wyszczepionych pacjentów, który zapewniałby bezpieczeństwo populacyjne, i takie akcje jak dzisiejsza mają ułatwić pacjentom, w tym wypadku pracownikom KGHM-u, możliwość zaszczepienia się szczepionkami.
Mobilne punkty szczepień sprawiają, że każdy może poddać się szczepieniom bez umawiania terminów i oczekiwania, ale w dogodnym dla siebie momencie.
Chodzi mi o tą jednodawkową, nie? Żeby nie tego.
No to szybciutko, nie?
Tą Johnsona, nie?
Pan
No. Tylko to zadecydowało.
To jest fajnie z tego względu, że nie ma kolejki i nie trzeba stać w kolejkach i zapisywać się przede wszystkim, rejestrować i czekać na termin swój, żeby się zaszczepić.
Każdy zaszczepiony otrzymywał wydrukowany certyfikat szczepienia. Do końca sierpnia osoby niepełnosprawne mogą składać wnioski o dotacje w ramach programu Aktywny Samorząd realizowanego z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, zwanego również PFRON. Mowa jest o module pierwszym.
Jest to program nieobligatoryjny, jest to program dobrowolny i mogę tutaj się poszczycić, że od wielu lat właśnie Legnica ma podpisaną umowę z PFRON-em i realizujemy właśnie wsparcie osób niepełnosprawnych z różnymi dysfunkcjami, dysfunkcjami ruchu, dysfunkcjami narządów mowy, wzroku, które mogą otrzymać dofinansowania. I tak, z modułu pierwszego mogą te osoby, o których przed sekundą wspomniałem, otrzymać dofinansowanie do zakupu wózków inwalidzkich elektrycznych, do zakupu sprzętu elektronicznego.
Są to na przykład laptopy, telefony, oprogramowanie, oprzyrządowanie do wózków. Jest to też dotacja do protez, do sprzętu niezbędnego w samochodach dostosowanych dla niepełnosprawnych. Ci zaś, którzy mają ważne orzeczenie o niepełnosprawności, mogą wykorzystać ostatnie dni na złożenie tych dokumentów.
Tak naprawdę mamy kilka dni, mamy jeszcze środki finansowe, mamy jeszcze ponad 100 tysięcy złotych na tego typu dofinansowania. I tutaj zachęcam w imieniu pana prezydenta do tego, żeby te wnioski składać właśnie do Urzędu Miasta. Nie trzeba być tutaj w Urzędzie Miasta osobiście, można te wnioski składać poprzez platformę SOF tak zwaną, czyli system obsługi wsparcia, którą też pan prezydent jakiś czas temu założył. Jest to takie udogodnienie.
Online wnioski mogą składać osoby posiadające podpisy elektroniczne, profil zaufany. Warto przypomnieć, że w ramach aktywnego samorządu działa też moduł drugi, na który termin do składania wniosków jest dłuższy.
Dofinansowanie do studiów, dofinansowanie nauki. I tutaj te terminy są trochę odleglejsze. Tutaj można je składać do 10 października tego roku od 1 września. I tutaj też oczywiście zachęcam do skorzystania z tej platformy SOF, o której wspomniałem przed sekundą.
I oba te moduły, moduł pierwszy i moduł drugi, będzie rozpatrywane w miarę wpływu wniosków, ale tu mogę zapewnić wszystkich legniczan, że naprawdę środki jeszcze mamy i na pewno będą rozpatrywane pozytywnie.
Jeśli legniczanie mają jeszcze jakiekolwiek pytania w sprawie składania tych wniosków, mogą pojawić się w Urzędzie Miasta w punkcie obsługi klienta. Wszelkie informacje można też znaleźć na stronie www.legnica.eu w zakładce Aktywny Samorząd. Można również zadzwonić pod numery 76 72 12 253, 76 72 12 255 i 76 72 12 256. W Bibliotece Miejskiej w filii nr 4 przy Heweliusza w Legnicy Główny Urząd Statystyczny uruchomił nowy punkt spisowy. Mieszkańcy mogą tam w spokoju pod okiem urzędniczki dokonać obowiązkowego spisu powszechnego.
Można się spisać osobiście, co jest tu bardzo przyjazna atmosfera w bibliotece. Dodatkowo można wypożyczyć sobie nowości książkowe, więc zapraszamy. Szybciutko się spisać, ponieważ termin już niedługo.
Każdy obywatel ma obowiązek udziału w spisie powszechnym do końca września. Większość Polaków decyduje się na dokonanie tego za pośrednictwem internetu na stronie www.spis.gov.pl w zakładce Przejdź do aplikacji spisowej. Niektórzy czekają na telefoniczny kontakt od rachmistrza.
Prosimy właśnie, żeby do tych punktów się zgłaszać, ponieważ są po to zrealizowane dla tych osób, którzy nie mają dostępu do internetu, nie mają dostępu do, na przykład nie mogą jakoś inaczej się spisać, tak? Więc to jest specjalnie dla tych osób zrealizowana punkt mobilny.
W punkcie w bibliotece jest kącik dla dzieci, w którym maluchy mogą się sobą zająć, by ich rodzice i opiekunowie mogli w spokoju dokonać spisu powszechnego. Ci, którzy nie mogą lub nie potrafią spisać się internetowo albo nie chcą udawać się do punktów spisowych GUS, mogą skontaktować się z Urzędem Statystycznym telefonicznie w godzinach od 8 do 18 pod numerem 22 279 99 99 i przeprowadzić spis z urzędnikiem przez telefon. Sezon treningowy dla dzieci i młodzieży w różnych dziedzinach sportu rozpocznie się wraz z rokiem szkolnym. Jeśli mowa o sztukach walki i zajęciach prowadzonych przez Legnicki Klub Shodan, to z racji pandemii koronawirusa nieznacznie przesunie się początek cyklu treningów.
W piątym liceum przy ulicy Senatorskiej 32 zajęcia rozpoczniemy 13 września w poniedziałek. Tam zajęcia będą się odbywały w poniedziałki i w czwartki. Początkująca grupa na godzinę 16, ta średnio zaawansowana i trochę starsze dzieci na godzinę 16:45. No i w okolicach 20 20 września będziemy rozpoczynać zajęcia w szkole podstawowej nr 16, ale to jeszcze musimy dokładnie ustalić. Wszystko zależy od tego, jak się będzie sytuacja z COVID-em rozwijała.
Uprawianie sztuk walki pozwala na wszechstronny rozwój.
Karate jest dyscypliną taką właśnie wszechstronną, tam zarówno pady, uderzenia, kopnięcia są trenowane. Obie strony ciała pracują, w przeciwieństwie do dyscyplin jednostronnych, zarówno aerobowo, jak i anaerobowo, czyli wysiłek tlenowy, beztlenowy. Jeśli byśmy w szczegóły chcieli wchodzić, bardzo ważne jest rozciągnięcie mięśni, więc dzieci obecnie dużo czasu spędzają siedząc, w pozycji siedzącej, więc to też jest ważne. Ćwiczenia dopasowujemy do wieku dzieci, więc trening siłowy dla dzieci w wieku przedszkolnym czy trochę starszych również stosujemy, ale w formie bardziej przepychania się, przyciągania pasa, tego typu rzeczy.
Jak podkreśla prezes klubu, rywalizacja w zawodach i starty nie są najważniejsze, to tylko elementy całego procesu treningowego. Jak się okazuje, by trenować karate, nie trzeba spełniać specjalnych wymagań.
Ograniczeń w zasadzie nie ma żadnych. Każdy może rozpocząć treningi. Tak jak mówiłem, rywalizacja sportowa nie jest najważniejsza, więc predyspozycje fizyczne nie grają tu kluczowej roli. No chyba że lekarz stwierdzi jakąś poważną wadę serca, wtedy to co innego, nie? Ale ogólnie żadnych przeciwwskazań do tego, żeby rozpocząć treningi nie ma. Nie prowadzimy też castingu, że przyjmujemy tylko osoby bardziej predysponowane do tego, żeby ćwiczyły.
Póki co grupy dla dzieci i młodzieży na treningi w klubie Sztuk Walki Shodan nie mają limitów. Każdy, kto zechce żyć aktywnie z tym właśnie klubem i uzyskać więcej wstępnych informacji, może wysłać maila ze zgłoszeniem na adres shodan_legnica@wp.pl lub zadzwonić pod numer 605 392 308. Legnica znalazła się na trasie 24. Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Świat pod Kyczerą. Impreza rozpoczęła się 19 sierpnia, a do Legnicy trafiła we wtorek 24. Podczas trwającej w sumie 10 dni imprezy występują zespoły z Baszkirii w Rosji, Serbii, Słowacji, Rumunii, Mołdawii, Tajlandii i Polski. Koncerty galowe to nie tylko Legnica, ale też Chobienia, Polkowice, Lisiec i Wołów. W ramach festiwalu organizowane są też warsztaty artystyczne, animacje i spotkania integracyjne. Wstęp na wszystkie koncerty i działania towarzyszące jest bezpłatny. Świat pod Kyczerą należy do największych festiwali folklorystycznych w Polsce. Organizowany jest od 1996 roku. Pomysłodawcą i organizatorem festiwalu jest Łemkowski Zespół Pieśni i Tańca Kyczera, głównym partnerem organizacyjnym Legnickie Centrum Kultury. Festiwal odbywa się dzięki wsparciu finansowemu Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, Urzędu Marszałkowskiego, Województwa Dolnośląskiego, Gminy Legnica oraz kilku innych samorządów. Świat pod Kyczerą jest jednym z 6 festiwali zrzeszonych w porozumieniu festiwali folklorystycznych Polski Zachodniej.
Już tylko do końca tygodnia w Galerii Sztuki w Legnicy i w Muzeum Miedzi można obejrzeć biżuterię współczesną prezentowaną na wystawach w ramach Festiwalu Srebro 2021.
W Legnickiej Galerii Sztuki czeka na Państwa wystawa prac zakwalifikowanych do 29. Międzynarodowego Konkursu Sztuki Złotniczej, którego hasłem przewodnim w tym roku było Wciąż człowiek. Na wystawie znajdują się prace 44 artystów z 16 krajów, wybrane przez międzynarodowe jury, w tym także prace nagrodzone w konkursie.
Natomiast w Muzeum Miedzi są jeszcze dwie wystawy związane z biżuterią.
Jedna z nich to wystawa indywidualna nestora polskiego złotnictwa współczesnego, profesora Andrzeja Szatkowskiego. I jest to wystawa przekrojowa, na której znajdują się jego realizacje jeszcze z czasów studenckich od 1968 roku po aktualne, najnowsze realizacje z ostatnich lat,
Druga wystawa w Muzeum Miedzi nosi tytuł Handmade Polska Sztuka Srebra.
na której pokazane są prace ukazujące korzenie współczesnego złotnictwa, złotnictwa awangardowego, które pochodzą z lat 80. i 90., a mianowicie z pierwszych przeglądów form złotniczych organizowanych w Legnicy od 1979 roku.
Wystawy będą możliwe do obejrzenia tylko do 29 sierpnia. To jednak nie wszystko, co ma dla Legniczan Galeria Sztuki w Legnicy. Już dziś wraz z galerią przypominamy, że w najbliższą sobotę, 28 sierpnia, w Legnickiej Palmiarni odbędzie się wyjątkowy piknik.
Piknik organizowany jest w ramach projektu Ekologia jest sztuką, który Galeria Sztuki realizuje dzięki dofinansowaniu ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Piknik rozpoczyna się już o godzinie 12 słuchowiskiem Michała Zygmunta, a więc muzyka aktywisty Odry, którego już dobrze Państwo znacie z projektu Zielono Mi, który Galeria realizowała w 2019 roku.
W programie o godzinie 13 zaplanowano warsztaty, które poprowadzą legniccy artyści.
W trakcie warsztatu wykonamy amulety oraz będziemy dekorować kamienie, które później będziemy mogli zostawić w różnych częściach naszego miasta. Ponadto w trakcie pikniku odbędzie się również joga przy dźwiękach mis i gongów tybetańskich, na którą zaprasza Ewa Zając. I joga będzie o godzinie 15 i też taka uwaga, aby zabrać ze sobą matę, na której właśnie będzie można ćwiczyć.
W ramach tego samego projektu na najmłodszych czekają warsztaty, które zaplanowano w piątek 27 sierpnia.
Są to warsztaty florystyczne, które prowadzić będzie Monika Kręcisz-Kozłowska z kwiaciarni, która znajduje się w Legnickim Rynku, Flowers Control. Natomiast będą to warsztaty pod Ładnie brzmiącym tytułem Herbarium Osobliwości i są to warsztaty dla dwóch grup. Jedna grupa o godzinie 11 się rozpoczyna, natomiast kolejna o godzinie 13.
Zgłoszenia na warsztaty można dokonywać, wysyłając maila na adres galeria@galeria.legnica.eu. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla naszych widzów w tym wydaniu informacji. Na kolejną dawkę wiadomości z naszego miasta zapraszamy już za tydzień.